Dzień dobry, to jest program 1 na 1. Ja nazywam się Rafał Molenda, a to jest program, w którym omawiamy rzeczywistość w granicach Pomorza Zachodniego, czyli w granicach rozsądku. Teraz przenosimy się w czasie do wydarzeń sprzed kilku dni, kiedy to na ulicach wielu miast w Polski pojawiły się manifestacje pod hasłem Ani jednej więcej. To był efekt tragedii, która wydarzyła się niedawno w szpitalu w Nowym Targu. Tam zmarła pani Dorota. To była śmierć w wyniku wstrząsu septycznego po tym, jak lekarze zdecydowali się na to, żeby czekać, gdy obumarł płód. Tragiczna historia i bardzo duża reakcja społeczna, bo manifestacje odbyły się również w Szczecinie, ale to było kilkadziesiąt miast w Polsce, w których na ulicach zrobiło się naprawdę tłumnie. A w studio jest z nami dr Ewa Milczarek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Prawnik, ekspert prawa konstytucyjnego. Jest pani tutaj nieprzypadkowo, bo ja chciałbym się dowiedzieć, jak z punktu widzenia prawa wygląda obecnie nasza sytuacja, jak wygląda status kobiet, prawa kobiet. Czy coś nam się w prawie zmieniło w ciągu ostatnich lat? Czy żyjemy w rzeczywistości, z której nie zdajemy sobie sprawy? Czy może mamy pewne status quo i każda kobieta może się czuć bezpiecznie, gdy znajduje się w takiej sytuacji, jak na przykład pani Dorota czy inne panie?
Z punktu widzenia konstytucyjnego i takich aspektów prawno-człowieczych, to sytuacja kobiet w zakresie posiadanych praw nie uległa zmianie przez ostatnie lata z punktu widzenia formalnego. Inaczej sytuacja wygląda w sytuacji wykonywania tych praw, bo tutaj widzimy rzeczywiście bardzo duży krok do tyłu z możliwością realizacji swoich praw. Jeżeli chodzi o konstytucję, no to konstytucja gwarantuje równy status kobiet i mężczyzn w każdej dziedzinie życia, a także ochronę zarówno kobiet, jak i mężczyzn w zakresie ich prawa do życia, prawa do zdrowia, przyznając jednocześnie kobietom w okresie ciąży szczególną opiekę ze strony państwa, która wynika z ich szczególnej sytuacji.
Mhm. Czy kobieta w Polsce ma prawo do aborcji, a jeżeli tak, to na jakich warunkach?
Mamy obecnie dwie sytuacje, w których bez wątpienia jesteśmy w stanie powiedzieć, że kobieta ma prawo w Polsce do aborcji. Jest to pierwszy przypadek, w którym ciąża jest wynikiem czynu zabronionego, czyli może być to na przykład sytuacja gwałtu, ale też inne sytuacje, które są czynem zabronionym.
Lub też sytuacji, w której ciąża zagraża zdrowiu lub życiu kobiety. Może być to i zdrowie psychiczne, i zdrowie fizyczne. Trzeci przypadek jest dość kontrowersyjny, ponieważ tutaj sytuacja nie jest tak klarowna. Jest to sytuacja, w której płód ma wady letalne, czyli płód jest nieuleczalnie uszkodzony i jest to stwierdzone w ramach procedury medycznej. W tym przypadku po wyroku z 2020 roku zaprzestano wykonywania tego typu aborcji.
2020 rok to była ciekawa sytuacja, bo wówczas, ja przypomnę, Trybunał Julii Przyłębskiej orzekł, że niezgodne z ustawą zasadniczą jest dopuszczenie aborcji, gdy istnieje duże prawdopodobieństwo ciężkiego i nieodwracalnego upośledzenia płodu lub nieuleczalnej choroby zagrażającej jego życiu. To było uchylenie tak zwanego kompromisu aborcyjnego. I teraz pytanie zasadnicze jest następujące. Czy decyzje orzeczenia Trybunału są ważne?
Tutaj pojawia nam się bardzo duże i trudne zagadnienie związane z tym, że obecnie Trybunał Konstytucyjny jest źle obsadzony. W związku z tym, że jest źle obsadzony, wyroki, jakie on wydaje w składzie, w którym znajdują się te osoby, które takiego prawa do orzekania nie mają, są nieważne. Obecnie nie mamy procedury, która pozwala nam na podważanie decyzji Trybunału Konstytucyjnego, dlatego te wyroki...
No bo Trybunał miał być tym ostatnim arbitrem, który decyduje o tym, czy to jest zgodne z konstytucją, czy też nie, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. W momencie, w którym mamy sytuację, gdzie Trybunał jest źle obsadzony, pojawia nam się problem, w jaki sposób wzruszać te wyroki, które z punktu widzenia prawa są nieważne.
Mhm. No ale dobrze, to jak my mamy się poruszać w takiej rzeczywistości, kiedy mamy świadomość, że orzeczenia Trybunału są nieważne?
To jest bardzo duży problem nie tylko dla społeczeństwa, ale również dla prawników, w którym trzeba podejmować decyzje na podstawie aktów prawnych, wyroków, orzeczeń, w których mamy jakieś wady i o tych wadach wiemy, ale jednak w systemie prawo to dalej obowiązuje, bo nie zostało w formalny sposób uchylone. I co możemy zrobić, to czekać na naprawienie <laughs> sytuacji tak naprawdę. No nie jestem w stanie podać tutaj jakiegoś magicznego sposobu na to, by w łatwy sposób tą sytuację przywrócić do takiego stanu, w jakim powinna się znajdować. Oczywiście bardzo negatywnie to wpływa na pewność prawa i zaufanie obywateli do państwa i stanowionego przez nie prawa, która również jest zasadą konstytucyjną. I ta pewność prawa i zaufanie było budowane przez lata i zostało w bardzo szybki sposób naruszone w społeczeństwie, co negatywnie wpływa na całą kondycję społeczeństwa i postaw obywatelskich.
Ale to znaczy, że mamy teraz taki dualizm, podwójną rzeczywistość prawną? Jak do tego się odnieść?
Tak, niestety mamy taki dualizm, podwójną rzeczywistość prawną, ten stan, który mamy zastany i ten stan, który powinien modelowo nam funkcjonować, co w wielu aspektach, w których dojdzie do styku tych dwóch systemów, prowadzi do trudności w wybraniu, który system prawny zastosować i to również w dużej części uderza w obowiązywanie tych wyroków, które zostały wydane na przykład przez źle obsadzone sądy powszechne, w których obywatele domagają się ponowienia sprawy, w której był źle obsadzony skład sędziowski.
Mhm. No i mamy paraliż. Zostawmy na chwilę Trybunał i zerknijmy do ustawy o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży. Bo ja myślę, że kluczem do rozwiązania tej zagadki, co jest przyczyną tych tragedii, które się zdarzają, jest właśnie to, co jest zapisane w tej ustawie. I tu jest mowa między innymi, i proszę mi powiedzieć, jak to interpretować. Kto powoduje śmierć dziecka poczętego, podlega karze pozbawienia wolności do lat 2. Tu jest wszystko jasne, prawda? Ale nie podlega karze matka dziecka poczętego, to jest paragraf 2, a paragraf 3 mówi, że nie popełnia przestępstwa określonego w paragrafie 1, czyli tym o 2 latach, lekarz podejmujący to działanie w publicznym zakładzie opieki zdrowotnej w przypadku, gdy ciąża stanowi zagrożenie dla życia lub poważne zagrożenie dla zdrowia matki, stwierdzone orzeczeniem dwóch lekarzy innych niż lekarz podejmujący działanie, czyli lekarz musi się skonsultować, ale zaraz mamy jeszcze następne zdanie, w którym mowa jest o tym, że to orzeczenie nie jest niezbędne w przypadku natychmiastowej konieczności uchylenia zagrożenia dla życia matki. Więc stoimy na takich przepisach.
Mhm. Przepisy są dość jasne i klarowne.
I co się dzieje z lekarzami?
Przepisy są dość jasne i klarowne i tutaj, tak jak mówiłam na początku naszego spotkania, mamy system prawny, który nam obowiązuje i w większości ma on charakter deklaratoryjny, to znaczy te normy prawne obowiązują i ludzie mają przyznane prawa, jednak pojawia się trudność w realizacji tych praw. I to jest przypadek właśnie dostępu do legalnej aborcji w Polsce, który występował również przed rokiem 2020, w której kobiety miały problem w realizacji swoich praw i uzyskania prawa do legalnej, bezpiecznej aborcji na podstawie tych przesłanek.
Mhm.
Więc nie jest problemem system prawny, tylko stan faktyczny, to znaczy rzeczywista odmowa wykonywania przez lekarzy, ale także cały zespół medyczny, bo to też się pojawia, w tym i dyrektorzy szpitali, i pielęgniarki, do tego typu zabiegów, mimo że prawa te są przyznane przez ustawę i konstytucję.
Mhm. Bardzo ładnie pani to określiła, że to jest trudność w realizacji tych przepisów. No i z taką trudnością Często się dzieje, zderzamy się już w bezpośredniej sytuacji, kiedy musi być podjęte działanie. Co się dzieje z lekarzami? Czy oni się boją, czy nie znają przepisów?
Myślę, że rzeczywiście jest to...
Czy może chodzi o klauzulę sumienia, która uspokoi, a może jest tak, że nie mają kompetencji? Bo jeżeli w Polsce się przez x lat nie przeprowadzało terminacji ciąży, to czy może być tak, że lekarze nie wiedzą, jak to się robi?
Nie podważałabym kompetencji lekarzy co do ich wiedzy medycznej, umiejętności zastosowania procedur. Uważam również, że mają świadomość stanu prawnego, który w Polsce obowiązuje. Jednak myślę, że tutaj ma zastosowanie ten efekt mrożący. To znaczy, że lekarze nie podejmują tych decyzji z obawy na swoje późniejsze reperkusje. Sytuacja klauzuli sumienia też jest jasna. To znaczy lekarz, który powołuje się na tą klauzulę sumienia, powinien wskazać innego lekarza, który tą procedurę wykona. Czyli jeżeli
Przypomnijmy, o czym mówi tak naprawdę klauzula sumienia.
ona pozwala lekarzom na odmówienie wykonania jakiegoś zabiegu, który byłby sprzeczny z ich sumieniem, o ile taka decyzja wynikająca z klauzuli sumienia nie ma charakteru na przykład dyskryminującego, to znaczy, że nie wykona jakiegoś zabiegu medycznego z powodów rasistowskich na przykład, tak? Czy innych dyskryminacyjnych. Jest ona w Polsce bardzo często stosowana po to, by uniknąć właśnie sytuacji wątpliwych prawnie i etycznie związanych z możliwościami reperkusji ze strony czy to szpitala, czy prokuratury.
Jeszcze jeden wątek, to jest paragraf 4. <clears throat> Bardzo mnie to zainteresowało, bo tu jest mowa o tym, że w szczególnych uzasadnionych przypadkach, gdyby doszło do naruszenia przepisów, sąd może odstąpić od wymierzenia kary. I teraz pytanie, szczególnie uzasadnione przypadki. To jest bardzo mgliste pojęcie, prawda? To nie precyzuje niczego. Jakie to są szczególne przypadki?
Mamy system prawny, który wprowadza nam tego typu rozwiązania, które pozwalają nam na uelastycznienie tego systemu. To znaczy sąd będzie indywidualnie badał, czy na pewno doszło do tego typu sytuacji. To nie jest rozwiązanie wbrew pozorom złe, bo ono pozwala dostosowywać się systemowi prawnemu do różnych rozwiązań, których legislator nie był w stanie przewidzieć. Może być to na przykład sytuacja taka, gdy ktoś czy lekarz ma na przykład, jest związany emocjonalnie z pacjentką, widzi, że pacjentka cierpi i wtedy podejmuje decyzje, które bazują na pozytywnych, etycznych podstawach, których celem było zachowanie dobra pacjenta, a nie z pobudek egoistycznych, tak? Czyli w taki sposób sąd będzie badał, czy to było na korzyść na przykład tej osoby, która podlegała tej procedurze. Tutaj też chciałam zwrócić uwagę na ten efekt mrożący, o którym mówiliśmy i o lekarzach, którzy nie podejmują działań w przypadkach, w których mają taki obowiązek prawny i jest to świadomość, którą my wszyscy mamy i myślę, że również świadomość mają rządzący. I warto tutaj wspomnieć o obowiązkach pozytywnych państwa, które nakładają na władzę i działania w celu urealnienia możliwości realizacji naszych praw. To znaczy to państwo jest odpowiedzialne za to, żebym ja swoje prawa mogła zrealizować. Więc jeżeli tutaj widzimy, że łamane jest prawo wielokrotnie, w wielu przypadkach jest brak dostępu do procedur, to państwo musi się uaktywnić, by doprowadzić do stanu, który powinien według prawa funkcjonować. Więc ja tutaj nie atakowałabym tak mocno lekarzy, jak i osoby odpowiedzialne za nadzorowanie szpitali, gdyż to oni są odpowiedzialni za to, by umożliwić nam realizację naszych praw.
Czyli może być tak, że dyrekcja ma jakąś wizję działania, tak? I przekazuje wszystkim, całemu zespołowi, że w naszym szpitalu pewnych zabiegów się nie robi?
Tak. Tak i myślę, że wszyscy mamy też tego świadomość. To bardzo utrudnia realizację praw czasami w całych województwach, w których kolejne szpitale odmawiają dokonywania różnych procedur.
Mhm. A tak prywatnie, czy pani się czuje bezpiecznie?
Myślę, że świetną odpowiedzią na to pytanie są ostatnie statystyki.
Jako kobieta świadoma swoich praw i przepisów.
68% Polek w wieku 18-45 lat nie chce mieć dzieci. I jest to najwyższy wskaźnik w całej Unii Europejskiej. Mamy bardzo niską dzietność. Pokazuje to, że Polki obawiają się zachodzenia w ciąży w Polsce. Nie wierzę, że jest to spowodowane i że Polki są tak różne od innych narodów, że tych dzieci nie chcą mieć wcale. Gdy rozmawiam z koleżankami, mają one zastrzeżenia co do tego, czy lekarz udzieli im prawdziwych informacji. I tutaj również uderza to w ten zawód, który powinien być zawodem zaufania społecznego, w którym to my oczekujemy od lekarza, że przekaże nam konkretne, wiarygodne informacje na temat naszego stanu zdrowia. Zachwianie tej równowagi pomiędzy pacjentem a lekarzem i utrata tego zaufania jest czymś bardzo negatywnym i niestety wpływa na te decyzje prokreacyjne.
Trwa postępowanie, zarówno prokuratura, jak i Rzecznik Praw Pacjenta wyjaśniają, co się zdarzyło w szpitalu w Nowym Targu, w jakich konsekwencjach doszło do tej tragicznej śmierci pani Doroty. A my za chwilę zapytamy lekarza o to, jak to jest z tymi lekarzami.
Voices never shared. No one dared disturb the sound Of silence.
I tak było na Placu Solidarności w Szczecinie. To był strajk kobiet, a w studiu jest już kolejny gość, dr Maria Kubisa, ginekolog położnik. Jest pani jedyną Polką, która jest ordynatorem oddziału ginekologii operacyjnej szpitala w Prenzlau w Niemczech.
Tak.
Dlaczego pani pracuje w Niemczech?
Dlatego, że ja w ogóle w Niemczech studiowałam. Część specjalizacji robiłam również po tamtej stronie. Część specjalizacji robiłam w Polsce. Także w zasadzie znam sytuację po obu stronach granicy.
Mhm.
Pracuję zarówno w Niemczech, jak i w Polsce. Tam prowadzę oddział, ale mam praktykę w Polsce, w Szczecinie i jeszcze operuję w szpitalu w Nowogardzie.
Mhm. A czy może pani powiedzieć, czy ma pani jakąś teorię albo tezę na temat tego, co się wydarzyło w szpitalu w Nowym Targu?
Ja znam sytuację, <clears throat>
Dlaczego lekarze reagowali w taki, a nie inny sposób?
ja znam tę sprawę tylko z mediów i nie chcę się wypowiadać merytorycznie. Natomiast no, to, co się wydarzyło, no, to jest absolutnym dramatem. Z czym ono się wiąże, to powinien przede wszystkim odnieść się do tego konsultant krajowy i powinno być to dokładnie, szczegółowo wyjaśnione. Natomiast to, co ja przypuszczam i to, co z mediów usłyszałam, no to cóż ta pacjentka otrzymała? Ona otrzymała średniowieczne porady, czyli należało leżeć z nogami do góry, to co słyszę z mediów. Ta pacjentka, no może tutaj zażartuję, no może nie wiem, otrzymała modlitwę i relikwię Jana Pawła i jakiś jeden antybiotyk, który nie zadziałał. Natomiast nic więcej. I my doskonale wiemy, i sądzę, że zarówno konsultant krajowy, jak i lekarze w Polsce wiemy, że my nie mamy do terminacji takich ciąż odpowiednich leków. One nie są w Polsce w ogóle dopuszczone i zarejestrowane, a one są absolutnie niezbędne.
Czy to może być ten czynnik, który wpływa na decyzję lekarzy?
No na pewno, przecież jeżeli nie mają czym leczyć, to co mają robić? Terminacja ciąży z bezwodziem w 20 tygodniu u nieródki to nie jest łatwa sprawa. I bez posiadania tych leków, bez posiadania też odpowiedniego doświadczenia i odpowiedniego sprzętu chirurgicznego, czym polskie szpitale też nie dysponują, jest to bardzo trudne.
No jakie to są leki, te, których brakuje u nas?
No to niech się wypowie konsultant krajowy i niech spowoduje, żeby te leki były na polskich oddziałach.
Mhm.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi.
A może to jest tak, że lekarze po latach, kiedy tak niewiele zabiegów terminacji ciąży dokonywało się w szpitalach, może po prostu stracili te umiejętności i obawiają się, że sobie nie poradzą, bo to nie są proste, jak pani mówi, to nie są proste zabiegi, operacje.
Oczywiście żaden młody lekarz tego nie wykona, bo raz, że jest zastraszony, a po drugie nie ma doświadczenia. I niech się wydarzy jakaś komplikacja, no to grozi mu więzienie. A starsi koledzy, na pewno jest jeszcze grupa lekarzy, którzy potrafią te zabiegi wykonać i oni to potrafili robić w trudnych warunkach. Ja zresztą też do takich należę, bo zdarzyło mi się nawet zrobić hysterotomię anterior, czyli operację Dürsena, co nie wiem, czy ktoś w Polsce jeszcze zrobi.
Rozumiem, że to jest bardzo skomplikowane, tak?
To jest trudna operacja, bo wykonuje się ją rzadko i trzeba mieć naprawdę duże doświadczenie, zwłaszcza w chirurgii pochwowej.
Mhm.
Natomiast my w tej chwili mamy oczywiście w Niemczech ułatwioną sytuację, bo mamy leki odpowiednie. I przy zastosowaniu tych leków to w zasadzie terminacja takiej ciąży się odbywa w kilka godzin.
A dużo jest takich zabiegów wykonywanych tam w szpitalu, w Prenzlau?
No to znaczy do mnie z takimi dużymi ciążami pacjentki nie przyjeżdżają, bo generalnie przyjeżdżają do mnie dziewczyny z wadami letalnymi, czyli to są bezczaszkowce, wytrzewienia i inne wady letalne. To w zasadzie na poziomie do 14 tygodnia można to wykonać od ostatniej miesiączki, czyli 12 tygodni od zapłodnienia, bo tak to liczymy. Natomiast no, zdarzy mi się, że jeżeli przyjedzie mi pacjentka, która wypisała się z polskiego szpitala z bezwodziem, prawda, gdzie spędziła tam powiedzmy 2-3 dni, no to dla mnie jest to duży stres i wtedy ja muszę zastosować te odpowiednie leki i muszę podjąć tę walkę, ryzykując naprawdę i życie pacjentki, bo ja nie wiem, jak długo odchodzą wody, na jakim poziomie jest zakażenie. No, udało mi się kilka takich pacjentek uratować.
A jak często dochodzi do takich sytuacji, kiedy kobieta umiera z powodu właśnie wstrząsu septycznego? I jak dochodzi do takich sytuacji? Co jest czynnikiem takim nadrzędnym, warunkującym tragedię?
No jeżeli są otwarte wrota zakażenia, czyli jeżeli odchodzą wody, pęk pęcherz płodowy, no to bakterie dostają się, wiadomo, do płodu,
I rozumiem, że tutaj ważny jest czas.
Tak jak w biznesie, czas to pieniądz, to tutaj czas to życie.
Mhm.
Tu nie ma czasu.
Mhm.
Tu trzeba szybko podjąć decyzję i trzeba odpowiednio zareagować, bo my nie wiemy, jak długo odchodzą wody i tak jak powiedziałam, na jakim etapie jest zakażenie.
Mhm.
Sepsa może się rozwinąć bardzo szybko. Także tu nie mamy czasu i stosuje się też empirycznie antybiotyki, a nie czeka się na posiew, bo na to się też nie ma czasu.
A czy w przypadku tej tragedii, do której doszło w Nowym Targu, zawinił bardziej człowiek czy procedury? Bo z tego co wiemy, lekarz próbował się konsultować, prawda?
No ale tu się próbowało konsultować jak...
Czyli zgodnie z przepisami, o których mówiliśmy wcześniej, dokonywał punkt po punkcie to, o czym mówi ustawa.
Tak.
Czyli działał zgodnie z prawem. Konsultował się tak, jak powinien to zrobić.
Ja się nie wypowiadam na temat, ja im tylko współczuję.
Mhm.
Ja im bardzo współczuję, dlatego że oni po pierwsze związane ręce mieli jakimś dziwnym prawem wewnętrznym, że tam są relikwie Jana Pawła, to nie mogą działać odpowiednio, patrząc na problem medyczny. <laughs> Nie będę się wypowiadać. Niech sprawa zostanie zbadana.
Rozumiem. Rozumiem. Czekamy na wyniki postępowania.
Ale współczuję im naprawdę szczerze.
A proszę powiedzieć, bo pani z doświadczenia na pewno ten mechanizm zna. Czy decyzja dyrekcji szpitala, placówki medycznej może wpływać na sposób postępowania lekarzy? Nastawienie, pewna strategia działania? Pytam o to w kontekście takiego oświadczenia, takiej informacji, że dyrektor szpitala w Nowym Targu albo przedstawiciele dyrekcji poinformowali, że NFZ nie zbiera informacji na temat przeprowadzanych zabiegów aborcyjnych, a w ich szpitalu od lat się tego nie robiło.
To znaczy, ja sobie czegoś takiego w ogóle nie wyobrażam. No bo albo jestem lekarzem i ratuję ludzkie życie, albo jakiś dyrektor mi dyktuje, co ja mam robić.
Ale zdarzają się takie sytuacje?
Znaczy, nie, w szpitalu, w którym ja pracuję w Nowogardzie, to jest nie do pomyślenia, dlatego że dyrektor jest od zarządzania szpitalem, a od tego, co się dzieje na oddziale, jest ordynator, no a my w tym, że tak powiem, uczestniczymy i podejmujemy też samodzielne decyzje.
Mhm. Pani pracuje i w Polsce, i w Niemczech. Gdyby pani dokonała takiego porównania warunków prawnych w Polsce i w Niemczech, to jakie są prawa kobiet w Polsce, jakie w Niemczech? Czym się różnią?
To można jednym zdaniem określić, po prostu w Niemczech kobiety mają prawa, a w Polsce nie. W Polsce nie mają praw. W Polsce kobieta boi się pójść do ginekologa, bo będzie, jak to mi mówią dziewczyny, jak przyjeżdżają do Prenzlau, zarejestrowana. Jeżeli by się okazało, że ciąża jest z wadą, to co ona wtedy zrobi? W związku z tym nie mają prawa. No, sytuacja jest w tej chwili tak dramatyczna, że w zasadzie pacjentka boi się lekarza, a lekarz pacjentki. Zdarzają mi się sytuacje, że pacjentka o wielu rzeczach dopiero jak przyjedzie do Prenzlau mi powie. Jest takie zastraszenie kobiet. Jak kobiety mają zachodzić w ciążę i rodzić? Kobiety boją się zachodzić w ciążę autentycznie. Jeżeli tak dalej pójdzie, to my jako naród rzeczywiście znikniemy. W tej chwili nie ma nawet odnawialności pokoleń.
A wcześniej było takie zjawisko, czy to się nasiliło w ostatnich latach?
To jest po wyroku właśnie Trybunału.
Mhm.
To się zdecydowanie nasiliło. Coraz więcej pacjentek przyjeżdża na zabiegi sterylizacji i to są dziewczyny, które nie mają dzieci i się boją je mieć. To jest dla mnie naprawdę bardzo trudne. Staram się wyjaśniać, tłumaczyć, wskazywać metody odwracalne, ale te dziewczyny są tak zdeterminowane, że nie, nie chcę i koniec. One kiedyś mogą tego żałować. To jest straszne, co zrobiono Polkom.
Co się musi stać, żebyśmy mogli wrócić do, no ustalmy to w cudzysłowie, do normy?
To musi być zupełnie zmienione prawo i to, co niby prawo mówi, a nie jest respektowane, że jest równość płci. Gdzie jest ta równość płci? Proszę sobie nawet prosty przykład, którego oczywiście nie popieram. Mężczyzna w Polsce może się wysterylizować, natomiast kobieta nie. I to jest jeszcze tak obwarowane, że lekarz, który by wykonał sterylizację u kobiety, jeszcze też podlega w więzieniu 2 lata. Proszę sobie wyobrazić sytuację, gdzie ja na przykład robię cięcie cesarskie czwarte, gdzie naprawdę macica jest już tak zniszczona, że ja doskonale wiem, że każda kolejna ciąża może tę pacjentkę nawet zabić i ja nie mogę jej jajowodów przeciąć. Dlaczego to jest podobne?
To przecież to jest tak naprawdę narażanie kobiety na utratę zdrowia i życia. I ja mam to robić, bo takie prawo jest, albo takie bezprawie.
A jak długo pani pracuje w zawodzie?
Od 91 roku. Zaczęłam moją pracę w Niemczech, po stronie zachodniej, w Nagold. Później przyjechałam do Polski w 94 roku, pracowałam w Polsce 6 lat w szpitalu. Bywałam też w klinikach. Później byłam w swojej własnej praktyce, no ale no jednak zdecydowałam, że po prostu no, muszę pracować w normalnych warunkach, gdzie mam do dyspozycji najlepszy sprzęt, gdzie mam do dyspozycji wszystkie leki, bo tak pracowanie na pół gwizdka, gdzie tego brakuje, tamtego brakuje, tu wolno, tego nie wolno, to ja jako lekarz nie mogę pracować.
Mhm. Przyszłość zawodową wiąże pani z Niemcami, z Polską?
Ja pracuję po obu stronach i ja się nie boję.
Mhm.
Ja działam zgodnie z prawem, ja działam na rzecz moich pacjentek, ja kocham Polskę i ja chcę Polki leczyć.
O czym zapewniła dr Maria Kubisa, ginekolog położnik, koordynator oddziału ginekologii operacyjnej szpitala w Prenzlau. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.